Wejherowo z zespołem, który spadł z drugiej ligi. Zespół, który gra jeszcze w jakiejś tam fazie Pucharu Polski. Z tego co wiem, to chyba z Kotwicą, także to nieźle im idzie, natomiast w lidze idzie, idzie im tak sobie. Miałem okazję być na meczu ich z Przodkowem, gdzie zagrali bardzo dobrze pierwszą połowę, w drugiej połowie jakby odcięło im prąd. Nawet był moment, że przegrywali trzy dwa, uratowali ten, można powiedzieć, punkt w ostatnich minutach meczu, ale zespół na pewno groźny, gro zawodników grających wtedy na poziomie drugiej ligi została w tym składzie, nie mogący złapać odpowiedniego rytmu, ale, ale myślę, że, że na pewno trzeba podejść z respektem i szacunkiem do przeciwnika. Nie idzie im ostatnio, dwa ostatnie mecze z tego co mi wiadomo przegrali, co pamiętam to przegrali. Na pewno będą próbowali gdzieś się odbić i szukać punktów. No my zrobimy wszystko, żeby, żeby to nie był koszalin. Muszone zmiany będą też po części, tak, bo cały tydzień nie trenował Robakowski z nami, na lekki uraz narzeka ciągle, chociaż dzisiaj był w treningu czwartkowym Słowiński. Na pewno będzie parę roszad, tak jak było przed meczem z Bałtykiem, tak i również teraz. Zmienimy ustawienie, co, co w związku z tym też trzeba jakoś dopasować zawodników do tego ustawienia. Znaczy przede wszystkim chciałbym, żeby wynik był taki jak w pierwszych dwóch kolejkach, tak, żeby było zwycięstwo i to jakby, jakby to będzie nasz główny cel, czyli zwycięstwo w tym meczu będzie ponad wszystko, nawet ponad styl gry. Na pewno będę oczekiwał troszeczkę większego zaangażowania niż to było w meczu ostatnim i myślę, że to się przełoży na dobry rezultat.